No dawaj, na górze jest też diamentów!
Co? Ej, faktycznie, jakim cudem padają diamenty, Dyzio?
Od dzisiaj można kroić bloki w Minecrafcie, chodź zobaczyć szybko!
Naprawdę? Czekaj, czy ten deszcz diamentów się właśnie kończy?
To ja włączyłem ten deszcz diamentów, bo przekroiłem ten blok, widzisz tutaj, jak jest rozcięty na pół?
Ej, faktycznie, dosłownie przepołowiłeś go na pół, jakim niby cudem?
Zobacz, zgaduję, że ty też masz nożyk w ekwipunku i będziesz mógł rozkroić ten pierwszy blok na pół.
Ej, tu mamy blok żelaza, dobra, myślę, że to jest naprawdę dobry pomysł. Widzowie, podbijacie teraz film, a my na trzy, dwa, jeden rozkroiwujemy właśnie ten blok żelaza, uwaga! trzy, dwa, jeden i pyk! Ej, co my tutaj jeszcze dostaliśmy? Dobra, ej, tu jest jakiś orb of iron, co to jest, Dyzio?
To są supermoce w Minecrafcie. Możesz użyć tej supermocy, ale nie koło domku, proszę, bo go wysadzisz. Chodź tu trochę w bok. No, no, ja ci pokażę, jak się tego używa. Zobacz, celujesz w jakieś zwierzątka i klikasz, zobacz.
Ej, co jest? Dobra, widzowie, patrzcie na to i bo <laughs> trzy konie naraz, co? Było naprawdę niezłe, dobra, w takim razie może jeszcze w tą owieczkę walniemy, pum, dobra, zobaczcie, <laughs> o, jaki kawał spada.
No, no. A umiesz tak?
Ej, co on robi, jakim cudem, dobra, widzowie, czy tego się używa w ten sposób? Ej, to jest naprawdę mega niezłe.
Ale chyba, no, no musimy iść już kroić inne bloczki, co? Bo będą jeszcze lepsze rzeczy.
No. Oj, tak, zdecydowanie, dobra, chodź, wracamy tam na naszym żelazie. Pum, widzowie, doczekaliście się, Dyzio będzie pokazała swoją twarz na nowym kanale. Zostawcie szybko subskrypcję, a kanał jest w komentarzu.
Tak, widzowie, w końcu pokażę swoją twarz.
Teraz uwaga, tniemy to szkło i ej, co wyświetla mi się na ekranie, że muszę mieć żelazny nożyk.
Tak, bo to są cięższe bloki do przekrojenia.
Na ekranie wyświetla się, że musimy zabić golema, żeby dostać żelazny nożyk. Chodź szybko do wioski. Dobra, widzowie, jesteśmy tutaj z Dyziem i polujemy na żelaznego golema.
Tak, on się właśnie tam skrada, ale my go nie zabijemy. Trzymaj żelazny mieczyk.
Poczekaj, nie chcę żelaznego miecza, zobacz, mamy coś takiego. Może właśnie się nim tego pozbędziemy i bum, zobaczcie, jak w niego walnie.
Tak, sadzimy w niego, Nunu, tym, dawaj, o!
<laughs> Jest, udało się! W takim razie szybciutko po niego idę, dobra, okej. Jest, mamy żelazny mieczyk, znaczy nóż. Dobra, w takim razie podchodzimy do tego i tniemy to nożykiem żelaznym. A więc kroimy trzy, dwa, jeden i pyk. Dobra, dostaliśmy tutaj coś takiego, jakiś glass club. Co to niby jest, Dyzio?
Nie wiem, Nunu, odejdźmy, wydaje mi się, że to będą cheaty do Minecrafta.
Naprawdę? Hmm, ciekawe co to może robić. Dobra, w takim razie strzelmy sobie tym tutaj. <gasps> Co? Czy to jest X-ray? Chodź, Dyzio, pod ziemię pójdziemy.
Nunu, chodź do jaskini, tutaj na dół, rozstawiłem ci slajmy, skacz!
Ej, faktycznie, dobra, w takim razie skaczemy, widzowie, i pum, o mój Boże, ale żebym skoczył. Dobra, widzę, że tu masz naprawdę niezłą jaskinię. W takim razie postrzelamy sobie z tego X-raya. Zobaczcie, jak to działa, widzowie.
Tak, Nunu, pomóż mi szukać diamenty, bo właśnie bym chciał kilka. No zobacz, ile znalazłem tutaj lazurytu, trzymam to właśnie w tej rączce.
Ja tu widzę, że naprawdę znalazłeś dużo żelaza, ale idziemy teraz sprawdzić szmaragdowy blok. W takim razie, widzowie, kroimy ten emeraldowy blok. Uwaga, O nie, nie mogę tego zrobić i potrzebuję złotego nożyka, Dyzio. Co musimy zrobić?
Tak, Nunu, dostałem właśnie mapę i chyba musimy znaleźć skarb.
A faktycznie jest jakieś szukanie skarbu właśnie, ten złoty nożyk. Hmm, musimy znaleźć chyba jakiegoś X-a. Gdzie on może być? Widzisz coś, Dyzio?
Nie, ja nic nie widzę, a wy widzowie może coś widzicie, może pomożecie nam.
Hmm, no właśnie. Ej, poczekaj, czy tutaj po lewej stronie przypadkiem czegoś nie ma? Widzisz to?
Tak, chodź, sprawdzimy to szybko.
Hmm, dobra, w takim razie pójdziemy sobie w tą stronę i tak do tego X-a się właśnie tutaj zmierzamy. O nie, co to jest za gęsta właśnie dżungla.
No, no tu chyba nie ma skarbu, ja zaraz znajdę kleszcza.
O nie, tylko nie to, to było dosłownie najgorsze. Ej, poczekaj, co jest? Jest tu jakaś czerwona wełna. Zobacz, jesteśmy dosłownie w miejscu tego X-a, to musi być ten skarb. Dawaj, kopiemy to.
Tak jest nożyk, zabrałem ci go, Nunu, teraz ja przekroję, chodź.
<laughs> No dobra, niech ci będzie. No dawaj, Dyzio, krój to, ponieważ masz już złoty item.
Dobra, przekroiłem, Nunu, zobacz, co mi wypadło. Mam taką butlę z emeraldów, chodź, wypiję może ją, co?
Ej, dobra, naprawdę to musi być mocne. O mój Boże, co to za itemy jakieś mocne. U, dobra, w takim razie rzucam tutaj i pyk. Wow, ej, naprawdę. Zobaczcie, widzę, jakie tu są dobre itemy. Praktycznie cała zbroja najlepsza mi wypadła.
Nunu, łap trójząb, a masz.
Ała, nie, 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 ale w ogóle nic mnie to nie zabolało. Dobra, w takim razie idziemy sprawdzić kolejny blok. No oczywiście nie mogę tego przekroić, potrzebny jest diamentowy nóż.
A może złotym dasz radę? Spróbuj teraz ty.
O, nie wiem, czy dam radę, dobra, o nie, też nie mogę, jest zablokowane, potrzebujemy diamentowego noża. Wyświetla nam się właśnie crafting tego noża. Ej, mam pomysł w ogóle, zobacz, może tym X-rayem sobie pomożemy w kopalni, chodź na dół.
Tak, o tym samym myślałem.
Dobra, jesteśmy już w jaskini, w takim razie pora szukać diamentów, nic tu nie ma.
Zobacz, Nunu, tu są diamenty.
O, idealnie, dobra, w takim razie wykopuję je, uwaga. Hmm, ile tu będzie? Eee, tylko cztery wygląda na to. Mam nadzieję, że wreszcie ja coś znajdę. Ej, o, co? Ej, diaks obok diaksu?
Tak, ich jest naprawdę dużo, kopię, Nunu.
Ej, no dobra, naprawdę w to aż ciężko uwierzyć, ale serio, tu były diaksy obok diaksów. Dobra, w takim razie będzie już chyba nas stać. Ale niestety nie mamy osiemnastu diaksów, które potrzebujemy. Walnijmy sobie po tej potce i zobaczmy, czy będą jakieś diamentowe bloki. Ej, naprawdę, dosłownie nie możemy znaleźć już więcej diamentów. Masz coś, Dyzio?
Zobacz, ja mam tylko takie dwa, ale czy to wystarczy?
Tak, zdecydowanie myślę, że wystarczy. Dobra, idziemy w takim razie to skraftować, ale to jest... Wow, ile to jest itemów, co jest? A więc tworzymy, okej, mamy dwa diamentowe bloki i tworzymy szybciutko nożyk. Zobaczcie, mamy! No i pyk, dobra! Hmm, co my tu jeszcze mamy? Okej, mamy faktycznie jakiś Blackstone Sword.
No, no, on naprawdę nic nie robi, choć może do jakichś mobów go przetestujemy.
Oj tak, to naprawdę dobry pomysł, ale musimy poczekać na noc. Zobacz, Dyzio, ile tu jest zombiaków. Wszystkie się fokusują na mnie. Patrzcie, widzowie, jak to działa. Zobaczcie, a trzeba uciekać szybciutko.
Zobaczcie, zamurowało je! I wszystkie umierają, słyszycie te ich dźwięki?
Nunu, ale tu się zrobił cmentarz zombiaków, wszystkie wycięliśmy.
No, naprawdę coś niesamowitego. Chodź, kolejny bloczek przekroimy. Teraz przekroimy sobie to siano. O nie, tylko nie to, potrzebuję szmaragdowego nożyka.
Nunu, nieposionym, dostałem wielki traktor, maszynę do niszczenia, chodź znowu pod ziemię.
Dobra, Dyzio, postaw tą machinę, którą dostałeś. Uc!
Zobacz, mam dwa takie monster trucki.
Ej, to jest naprawdę niezłe. W takim razie wsiadamy sobie do środka, czekaj. Ohoho. Dobra, w takim razie kopiemy, szukamy.
Nunu, jak się tym przyspiesza? Mój jest strasznie wolny.
Patrzcie, widzowie, skopiemy sobie całą tą górę, wchodzimy tutaj, może coś będzie, wreszcie jakieś szmaragdy, ponieważ ich potrzebujemy. O jest, są, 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 mam, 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 zobacz.
Prawda, Nunu, to bierz, bo się boję, że mnie przejedziesz.
Nie, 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 na pewno nie. Dobra, w takim razie wysiadamy z tego i idziemy tworzyć. Uwaga, widzowie, kroimy sobie właśnie to siano i pyk. O Jezu, co tu się stało? Hmm, dobra, co my tutaj mamy? Highball Staff. Dobra, zobaczymy. O Jezu, jak to wrzuca, niezłe to jest.
Ale to pruje, Nunu.
No naprawdę niezłe. Ej, ciekawe, czy możemy to drzewo... Co jest? Całe drzewo się zamieniło w siano! A co ty na to, Dyzio, że przerobię ci głowę w siano? <laughs>
Ty pustogłowy, to twoja też oberwie.
O nie, no nie, nie rób tak, bo zaraz zniszczymy sobie cały domek i teraz nie mamy głowy.
A, to wszystko przez ciebie.
Dobra, chodźmy otworzyć kolejny właśnie tutaj, zobaczmy czy... O nie, szmaragdowym nie mogę niestety otworzyć. Teraz potrzebujemy redstone'owego nożyka, a żeby go zdobyć... Wyświetla mi się T N T i strzałka na wioskę. Czy to oznacza, że my musimy wysadzić wioskę?
Tak, pewnie.
O mój Boże, Dyzio, czy ty widzisz to samo co ja?
Tak, Nunu, tam chyba aktywuje się to T N T, jak trafi się w środek, patrz, strzelam, może doleci.
O nie, lepiej tego nie...
E, jesteśmy za daleko.
No na pewno, w takim razie musimy sobie wejść na górę, się podbudować, dobra. Wejdźmy sobie na sam szczyt i daj mi tą kuszę, ja zaraz strzelę.
Trzymaj, Nunu, kuszę i czyń honory.
No dobra, w takim razie zobaczymy, czy to naprawdę nieźle walnie. Uwaga, uwaga, jeszcze troszeczkę wyżej muszę strzelać. O mój Boże, zobacz, co się dzieje!
Ale poszło!
O, <laughs> co jest? Widziałeś tego golema, jak wyleciał w kosmos?
Tak, hukło!
Dobra, w takim razie idziemy zobaczyć, czy tam leży nasz nożyk. Hmm, gdzie może być nasz nożyk? Ej, zobacz, Dyzio, on chyba jest tutaj.
Tak, Nunu, uważaj na tego. A, przekręciłem go jednym strzałem!
<laughs> Co jest na hita? <laughs> Na hita, pan. Dobra, w takim razie wracamy do bloczku. Okej, a więc kroimy ten bloczek, uwaga. O, dobra, ej, co ma tutaj wypadło? Zobacz, jakie działko, co to jest?
Co za kubka, może ciebie trafię. I co, zadało ci to coś?
Au. No nie wiem, malutko. Dobra, Dyzio, więc przygotuj się ty na strzała i pyk, i co?
A, zabrało mi cztery serduszka.
Ej, w ogóle to spowalnia, ale nie, no to jest naprawdę liche. Dobra, w takim razie ciekawe, jak otworzymy tego szlajma. I pyk, ej, dobra, mogę to otworzyć, wypadły, co jest, kilofy?
Ej, no, no to zwykły kilo.
Co nie, to nie jest zwykły kilof, zobacz, jakie to jest giga!
Nie, oszukujesz mnie, to weź sam go podnieś.
No dobra, to, ej, no nie, no zobacz, naprawdę on jest gigantyczny, mega, no zobacz!
Tak, a weź coś huknij ty.
No dobra, w takim razie podejdziemy do tego i zobaczymy. O, co jest, ile kopie!
Naprawdę niesamowite, zobaczcie widzowie, jak ja mogę nim kopać. Dobra, Dyzio, idziemy, wychodzimy i sprawdzamy ostatni spawner. O nie, niestety Dyzio nie działa i potrzebujemy rainbowowego noża. Musimy zebrać aż sześćdziesiąt cztery tęczowej rudy. Dobra, w takim razie z czymś takim to naprawdę poradzimy sobie mega szybko. Więc Dyzio, szukamy właśnie w tej jaskini, bo coś mi podpowiada, że tu naprawdę będzie mega dużo tego przedmiotu. Zobacz, już mam cztery.
Ja też mam tego bardzo dużo.
Dobra, jest, a i tutaj jeszcze widzę tego więcej.
Nunu, zobacz, tam u góry są, weź je jeszcze wykop.
O mój Boże, ile tego tu jest! Dobra, w takim razie mam już czterdzieści dziewięć, a ty?
Trzymaj, Nunu, tutaj są moje wszystkie i tutaj jeszcze masz trochę.
Dobra, dzięki, to się naprawdę przyda. No dobra, w takim razie kraftujemy sobie teraz rainbowowy nożyk, okej, i mamy go.
Nunu, chodź, idziemy otworzyć ostatni blok.
W takim razie otworzymy sobie ten spawner, uwaga, i pyk! Dobra, co my tutaj mamy? Ej, co to jest za blaster? O, co? Ty strzelam pająkiem? Ej, to jest naprawdę mega mocny. Zobacz, możemy normalnie strzelać tam na sam dół creeperem na przykład. A co ty się jakby przetestował to na tobie? O, co jest? Jeszcze widzowie, pokażemy wam, jak działa deszcz diamentów. Uwaga, klikam i... O mój Boże, deszcz diamentów!
Subskrybujcie, widzowie, pa!
Tak, zostawcie suba.